Siemanko, VinniBiesiu, Dirt 4, odcinek 004. Więc zawody, kariera. I tutaj mamy Michigan cały czas, tylko tym razem zawody numer 2, etap numer 1. Lecimy dalej. A ja to cały czas jestem na niższej grafice, właśnie, bo mi się troszeczkę zminimalizowało. Spokojnie, spokojnie, nie rozłączajcie się, zaraz to poprawię. Więc okej. O, ale mgła. Fajnie jest, dobra. Cele. Kara czasowa nie wyższa, najszybsze odcinki 2 i powroty na trasę, ukończ. Dobra. Okej. Więc teraz tak, oczywiście opcje, grafika, obraz i pełen ekran chcemy. Więc teraz na chwilę może przerwać. Przerwało. Tak, akceptuję. Już teraz wracamy do normalnych ustawień. I zobaczymy sobie jazdę testową. Zobaczymy, jak tutaj we mgle to wygląda. U, już tu nic nie widać.
5, 4, 3, 2, 1.
Masakra.
Start. 110 przez wyboje. 150. Lewy 4 długi po wewnętrznej. Nie tnij. 150. Lewy 4. I prawy 6. I lewy 5. Lewy 5, 60. Skręt prawy ostry. I prawy 6 długi. 250.
Ciężko. Ciężko. <laughs> Ciężko w tej mgle. No bez pilota to na oślep dosłownie, a tak chociaż mam jakiś zarys, jak to może wyglądać. Można spróbować, no. No, rozpoczynamy etap, zobaczymy, jak to będzie.
W parku serwisowym stwierdzono problemy z zapłonem. Zauważysz to podczas jazdy.
A, zajebiście. Problemy z zapłonem.
5, 4, 3, 2, 1. Start. 110 przez wyboje. 150. Lewy 4 długi po wewnętrznej. Nie tnij. 150. Lewy 4.
I prawy 6. I lewy 5. Lewy 5, 60. Skręt prawy ostry. I prawy 6 długi, 250. Lewy 6 przez szczyt i siodło. Prawy 5, lewy 5. I skręt otwarty nawrót lewy, 200. Prawy 4 długi po wewnętrznej, 60.
Nic nie widać. Nie wiem, jak ja w ogóle jadę.
Prawy 5. I prawy 4, 60. Lewy 6. I prawy 4. I wybój. I lewy 6. Prawy 5. I prawy 4. Słupek po zewnętrznej, 60. Lewy 6. Nie tnij. I lewy 4 długi, 80. Prawy 5. Prawą przez szczyt 60. Skręt lewy ostry 60. Szczyt 150.
<laughs> Cały czas ten ręczny jakoś nie wchodzi, nie wiem.
Prawy 4 długi zacisk po wewnętrznej. Nie tnij. I lewy 6, 150. Do mety. Okej, do stanowiska technicznego.
No okej, no ja jestem zadowolony. Na pewno dostanę opierdol, ale ja jestem zadowolony.
Całkiem dobry wynik, ale myślę, że na następnym odcinku możemy się bardziej postarać.
Dzięki. Tego się spodziewałem.
Że porządne będę rzeczy robił. Nie przypuszczam, że gdybym
No w tej mgle ciężko, ciężko było, naprawdę. Ile? 3 sekundy.
Nie potrafię nigdy przestać o tym myśleć, że można robić.
A tu nie chcemy tych reklam, sio. No i okej, kontynuujemy. Tu już mamy tylko zachmurzenie. I strefę serwisową, aczkolwiek chyba wszystko jest ok z samochodem, więc nie ma co naprawiać. Wyczyścimy go. I jakieś drobne inspekcje. Wszystko jest ok.
Jak ta odprawa wyglądała. 4 km, drobny żwir. No dobra. Tu startujemy, będziemy jechać w prawo, jest ostry w lewo, potem będzie ostry w prawo. No okej, dobra. Rozpoczynamy etap.
Dobra, drobne opóźnienie. Niedługo ruszamy.
No czekam.
5, 4, 3, 2, 1. Start. Prawy 4 przez siodło. Środkiem przez szczyt. Lewy 5. Prawy 6. I lewy 5. 40 przez siodło. Prawy 6 przez szczyt. Nie tnij. Prawy 4 długi. Nie tnij. I prawy 6. Nie tnij. 80.
Nie tnij, nie tnij.
Prawy 5. Prawo przez szczyt 60. Skręt lewy ostry 60. Szczyt 60.
O, <laughs> te ręczne mnie wykończą.
Lewy 6. I lewy 4 długi. 250. 200 przez wyboje. 130. Skręt otwarty, nawrót prawy. Nie tnij. I prawy 5. Lewy 5.
Trochę ściąłem.
Prawy 4 długi. Nie tnij. I prawy 6. Nie tnij. 100. Lewy 6. Nie tnij. I lewy 4 długi. 200. Prawy 4 długi po wewnętrznej. 100. 110 przez wyboje. Lewą przez szczyt. 60. Prawy 5. Nie tnij. I prawy 4. Nie tnij. 60. Prawy 6. Nie tnij. I wybija. I lewy 4. I prawy 6. 80. Lewy 4. I prawy 6. I lewy 5. 150. 200 przez wyboje. 60. Prawy 6. Nie tnij. I wybija. I lewy 4. I prawy 6. 150. Skręt otwarty, nawrót prawy. Słupek po zewnętrznej. 60. Prawy 6. I lewy 5. 40 przez siodło. Prawy 6 przez szczyt. Nie tnij. Lewy 6. Nie tnij. I lewy 4 długi. 80. Prawy 5. Lewą przez szczyt może hopa. Do mety. Zwolnij przy stanowisku technicznym.
No, też nie było najgorzej, najlepiej też nie było.
Świetna robota! Skończyliśmy w pierwszej piątce w naszej klasie samochodów.
No, czyli tragedii nie ma. No i proszę, na mistrzostw jesteśmy pierwsi, więc bardzo ładnie. Szczęśliwe miejsce. Dużo nie zabrakło, dosłownie sekundy, sekundy troszeczkę nadrobiliśmy. Zobaczmy, jak tam cele. Nie używałem funkcji powrotu na trasę. Kiedy? Chyba że mam krótką pamięć. Dobra. Ważne, że hajsik leci. A reputacja też leci. Żółtodziób.
Świetnie, to duży krok w twojej karierze. Zdobywasz kwalifikacje do zawodów Landrush, w których możesz ścigać się z pojazdami buggy i ciężarówkami.
To już lepszy był ten klubowy. <laughs> Jest. Zwycięstwo w mistrzostwach, tak jest. Ex aequo.
Świetnie, masz już na koncie sporo pieniędzy. Może więc czas pomyśleć o kupnie własnego samochodu i założeniu zespołu rajdowego. Aby znaleźć odpowiedni samochód, wybierz opcję pojazdy w menu głównym.
O. I to jest świetny pomysł. Więc już teraz zapraszam na kolejny odcinek, gdzie, tak jak nam ziomeczek doradził, myślę, że kupimy jakiś swój samochód i założymy swój zespół. Więc zapraszam do oglądania. Stay tuned. I oglądajcie kolejny odcinek. Siemanko.